Cześć, Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na kolejny odcinek W oku padoku, a dzisiaj na warsztat bierzemy Carlosa Sainza Juniora, czyli kierowcę, który niedługo będzie się ścigał Ferrari bark w bark z Charlesem Leclerciem. I tak sobie pomyślałem, warto mu poświęcić chwilę, żebyście się dowiedzieli, kim jest, co do tej pory osiągnął i czego możemy się spodziewać w jego starciu właśnie z Charlesem Leclerciem. No to zaczynamy. Carlos Sainz Jr., syn Carlosa Sainza Seniora, czyli dwukrotnego rajdowego mistrza świata, trzykrotnego zwycięzcy rajdu Dakar i do tego jeszcze mistrza Hiszpanii w squasha. Mało kto o tym wie, no ale to jest facet stworzony do sportu, w związku z tym Carlos Sainz Jr. trochę był na ten sport skazany, zakochał się w samochodach, zakochał się w Fernando Alonso, a właściwie w jego jeździe i dlatego chciał zostać kierowcą wyścigowym i na to właśnie postawił. Pseudonim Chili. Skąd się wzięło Chili u Carlosa Sainza? Twierdzi, że jego francuscy przyjaciele kiedyś na imprezie, na której nieźle je popili, tam mówili na niego Carlos, Charlie, Chili i z tego wyszło właśnie Chili i tak już zostało. Jego rodzina bardzo związana z rodziną Marii de Villoty, czyli tragicznie zmarłej kierowcy, która miała fatalny wypadek, zupełnie bezsensowny, ale to właśnie ona uczyła pierwszy raz Carlosa Sainza Juniora takiej jazdy wyścigowej w single-seaterze, jaką linię wyścigową obierać, jakie wyciągać wnioski, na co zwracać uwagę, na pamiątkę, a właściwie żeby uczcić pamięć Marii de Villoty, zawsze ma na kasku gwiazdkę. Zresztą rodziny Sainzów i właśnie Marii de Villoty bardzo się przyjaźnili, więc Carlos bardzo tę śmierć przeżył. Carlos Sainz wspomina, że bardzo trudno było mu się ścigać jako syn Carlosa Sainza seniora, tego słynnego Hiszpana, bardzo słynnego w Hiszpanii, bo wszyscy zawsze chcieli mu dołożyć i za punkt honoru brali sobie to, żeby pokonać syna Carlosa Sainza. W związku z tym zawsze mu było ciężej, ale być może dzięki temu znalazł się tutaj, gdzie się znalazł. Zakochał się w jeździe Fernando Alonso i dlatego właśnie wybrał wyścigi, a nie rajdy i nie poszedł w ślady swojego słynnego ojca. Ojciec namawiał go zawsze natomiast do tego, a wręcz wypychał. Kazał mu jeździć na mokrej nawierzchni jeszcze w czasach kartingowych i dzięki temu Carlos Sainz Jr. jest naprawdę bardzo mocny i bardzo dobry w jeździe na mokrym torze. Zwróćcie na to uwagę. Dwie ciekawostki, anegdotki, historyjki z życia Carlosa Sainza są takie, opowiadał o tym w podcaście Beyond the Grid. W wieku 16 lat pojechał z ojcem na jazdy Porsche w śniegu, w Szwecji. No i tam był taki wyznaczony 3-kilometrowy odcinek specjalny. Carlos Sainz senior przejechał ten odcinek, ustanowił jakiś tam świetny czas, no i inni jeździli, a on sobie tam popijał kawkę i rozmawiał z zaproszonymi gośćmi, ale Carlos Sainz junior zmotywowany, że musi pokazać, że jest też dobry, z każdym okrążeniem był coraz szybszy. No i w końcu się okazało, że jest już tylko minimalnie wolniejszy od swojego ojca. Duma ojca nie pozwoliła mu zostawić tego bez odpowiedzi. Wyszedł i powiedział tak: dobra młody, to teraz jedziemy, ale w odwrotną stronę. Po jednej próbie. No i się okazało, że był kilka sekund szybszy od Carlosa Sainza juniora, więc pokazał młodemu, że jeszcze wiele musi poćwiczyć, ale tego samego roku Red Bull urządzał imprezę w KTM-ach X-Boach, czyli takich samochodzikach, roadsterach lekkich, ale dosyć szybkich na Red Bull Ringu. No i wielu zaproszonych znakomitych gości: Carlos Sainz Senior, Sebastian Loeb, Aleksander Wurz, Kimi Raikkonen, nie pamiętam, kto tam jeszcze był, no i Carlos Sainz Junior, który pojechał ze swoim ojcem. Jak go zobaczyli, to mówią: chłopie, no to ty też wystartujesz w takim wyścigu na tych X-Boach. Losowali pola startowe, Carlos Sainz Junior wylosował piąte i się okazało, że pod koniec wyścigu jest trójka na prowadzeniu, a w międzyczasie jeszcze zaczęło padać, więc wyobraźcie sobie, młodziak z takimi nazwiskami ściga się gdzieś tam na torze w niezbyt znanym sobie środowisku i się okazuje, że jest koniec wyścigu i na prowadzeniu jest on, Kimi Raikkonen i Sebastian Loeb, czyli wielokrotny rajdowy mistrz świata również, legenda rajdów. Sebastian Loeb wpadł w poślizg, wypadł z toru, został on i Kimi. No i jakoś się stało tak, że Carlos Sainz Jr. wygrał ten wyścig. Dla 16-letniego chłopaka to było wielkie osiągnięcie i Helmut Marko, czyli doradca Red Bulla, widział to gdzieś tam z boku i na pewno to w jakiś sposób Carlosowi w karierze pomogło. No właśnie, jak ta kariera Carlosa Sainza wyglądała w różnych seriach? Otóż w 2011 roku w Formule Renault 2.0 pokonuje, i to bez większych problemów, Daniła Kwiata. Wszystko zapowiada się znakomicie, awansuje do kolejnej serii, ale w Formule 3 i w brytyjskiej, i w Euro Series okazuje się, że już nie jest taki mocny i przegrywa tam walkę z różnymi kierowcami, jest piąty i chyba dziewiąty czy 11. W każdym razie to nie był dobry sezon dla Carlosa Sainza. Awansuje mimo wszystko do GP3 pod skrzydłami Red Bulla i okazuje się, że to jest sezon do zapomnienia. Zajmuje tam chyba, nie wiem, 19. miejsce czy coś takiego. Helmut Marko mówi mu tak: chłopie, no to tak dalej być nie może. Dostajesz jeszcze jeden sezon szansy w Formule Renault 3,5 i albo sobie poradzisz, albo mówimy ci dziękujemy. Duża presja po stronie Carlosa Sainza, ale okazało się, że coś tam jednak mu się udało, bo po pierwsze się zmobilizował, wygrał ten sezon Formuły Renault 3,5 i dostaje szansę w Toro Rosso, dostaje miejsce w Toro Rosso. W międzyczasie jeszcze dostaje, przed tym sezonem, kiedy wygrał w Renault 3,5, dostaje szansę testów w Red Bullu i wyobraźcie sobie taką sytuację. Idzie mu całkiem nieźle, dostaje szansę jazdy w Red Bullu, czyli w samochodzie, który przecież wtedy dominował w stawce Formuły 1. Dostaje pewien program dnia, realizuje ten program, ostatecznie wykręca bardzo dobre, jak sądzi, okrążenie, całkiem niezłe w każdym razie. I zaraz po nim do garażu wchodzi Sebastian Vettel, który miał piorunujący sezon, wygrał 8 ostatnich wyścigów tego sezonu, wsiada do tego samochodu i ma do zrealizowania podobny program. No i chodzi o to, żeby odnieść te czasy Carlosa Sainza do Sebastiana Vettela. Sebastian Vettel ostatecznie po zrealizowaniu tego programu wysiada z samochodu i co się okazuje? Że najlepsze okrążenie Sebastiana Vettela było o 5 setnych zaledwie lepsze od Carlosa Sainza. Mógł Sebastian Vettel po prostu wyjść, powiedzieć cześć, do widzenia, ale nie.
Podszedł do Carlosa i mówi mu: chłopie, no naprawdę, ten twój dzień był fenomenalny, gratuluję ci, bo wykonałeś kawał dobrej pracy. I to gdzieś zostało też zapamiętane w Red Bullu, w związku z tym Carlos mógł liczyć na wsparcie. Ten sezon wygrany w Formule Renault 3,5 i awans do zespołu Toro Rosso, chociaż kiedy w trakcie tego sezonu dowiedział się, że Max Verstappen, jakiś młodziak, w ogóle 17-latek, dostanie też szansę i już ma zagwarantowane miejsce w Toro Rosso, to przestraszył się, że on to miejsce może stracić i jeden z weekendów w Formule Renault kompletnie zawalił, bo nie mógł wtedy pozbierać się psychicznie. Ale tak czy inaczej, 2015 rok, mamy bardzo młody skład, dwóch debiutantów w Toro Rosso. Max Verstappen, który ma za sobą 39 wyścigów w single-seaterach i znacznie bardziej doświadczony w takich wyścigach Carlos Sainz, który ma na koncie 165 wyścigów w różnych single-seaterach. No i teraz pytanie, kto z nich okaże się lepszy w pierwszym sezonie w Formule 1 w zespole Toro Rosso? Oczywiście cały świat na nich patrzy, cały świat jest ciekawy, kto sobie lepiej poradzi. Czy ten 17-latek rzeczywiście, Max Verstappen, zasługuje na szansę, żeby jeździć w Formule 1? Czy to nie jest za wcześnie? Pojawiają się różne głosy. Jacques Villeneuve oczywiście to krytykuje. Fernando Alonso mówi spokojnie, to są tylko liczby w paszportach, metryki. Jedni dorastają szybciej, inni dorastają później. Okazuje się, że to jest bardzo ciekawy sezon i Carlos Sainz i Max Verstappen są mniej więcej na równi. Natomiast ostatecznie na koniec sezonu zdecydowanie więcej punktów zdobył Max Verstappen i to zapisujemy na jego plus. Walkę kwalifikacyjną właściwie możemy zapisać na remis, chociaż o jeden raz lepszy w kwalifikacjach był Carlos Sainz. Z kolei Max Verstappen więcej razy awansował do Q3. Natomiast należy zwrócić uwagę na to, że początek sezonu był lepszy w wykonaniu Carlosa Sainza, druga część sezonu była lepsza w wykonaniu Maxa Verstappena. Zresztą Carlos Sainz popełnił dwa dosyć poważne błędy i mocno rozbił samochód podczas weekendu w Rosji i podczas weekendu w Stanach Zjednoczonych. Max Verstappen, kiedy nauczył się już, kiedy wyciągnął wnioski, okazało się, że jednak jest mocniejszym kierowcą. No i tak dotarliśmy do sezonu 2016, który miał wielkie znaczenie później dla całej Formuły 1. Sezon 2016 rozpoczął się od dosyć zaciętej walki między Maxem Verstappenem i Carlosem Sainzem, ale już po czterech wyścigach tego sezonu stało się coś niesamowitego. Daniel Kwiat, czyli ten kierowca, z którym Carlos Sainz przegrywał walkę, który wcześniej dostał szansę w Toro Rosso, który wcześniej dostał szansę później w Red Bullu, no niestety zawala. Zawala w Chinach, zawala, znaczy jest na podium, ale dochodzi tam do starcia nieprzyjemnego z Sebastianem Vettelem, a później dwa razy uderza w Sebastiana Vettela podczas wyścigu w Rosji, no i zostaje zdegradowany z zespołu Red Bulla do zespołu Toro Rosso, a z Toro Rosso do Red Bulla trafia Max Verstappen. Już w pierwszym wyścigu w Hiszpanii wygrywa, co jest absolutną sensacją.
Wyścig zaczyna się tak, że Carlos Sainz zaraz po starcie ląduje na czwartym miejscu tuż za Maxem Verstappenem i myśli sobie, hej, to ja w Toro Rosso jestem tuż za tym gościem w Red Bullu, no to nieźle. No ale ostatecznie Max wygrał ten wyścig, Carlos Sainz mógł mu tylko pozazdrościć, no i dalszą część sezonu ścierał się już nie z Maxem Verstappenem, a z Daniłem Kwiatem. Wygrał zdecydowanie rywalizację z Rosjaninem. Rosjanin zdruzgotany tym, że został zdegradowany i że nie wie, czy jeszcze w ogóle będzie mógł jeździć w Formule 1. W związku z tym sezon 2016 zdecydowanie na korzyść Carlosa Sainza względem Daniła Kwiata. Zresztą możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda w liczbach. Rok 2017 wygląda znacznie lepiej po stronie Daniła Kwiata, no ale mimo wszystko Carlos Sainz zdecydowanie z nim wygrywa, jest pewny. Daniel Kwiat tej pewności siebie nie odzyskał, cały czas gdzieś wisiało nad nim to widmo, że może zostać usunięty z zespołu, a Carlos Sainz idzie po swoje, chociaż zrozumiał już, że nie dostanie szansy w Red Bullu, więc musi się rozglądać za czymś innym. Rozgląda się i w ten sposób dostaje szansę od Renault i awansuje do zespołu Renault jeszcze przed końcem sezonu. Na 4 ostatnie wyścigi zastępuje Joliona Palmera, który był beznadziejny, możemy to sobie szczerze powiedzieć. W związku z tym Renault stawia na Carlosa Sainza, w Toro Rosso też tam dochodzi przecież zresztą do zmian, bo Pierre Gasly i Brandon Hartley dochodzą do głosu. Daniel Kwiat żegna się z Formułą 1 przynajmniej na jakiś czas, bo później jeszcze wróci, a Carlos Sainz w tych pierwszych 4 wyścigach, no wiadomo, że musi się oswoić, nie wygrywa oczywiście walki z Nico Hülkenbergiem, ale liczy na to, że w przyszłym sezonie będzie w stanie pokazać, na co go stać. Sezon 2018 zapowiada się fascynująco, no bo jest Nico Hülkenberg, jeden z kierowców, który nigdy nie dostał szansy w dobrym zespole, a liczy się na to, że może osiągnąć bardzo dużo, chociaż nigdy jeszcze nie zdobył podium. No i Carlos Sainz, po którym nie do końca wiadomo, czego się spodziewać. Ostatecznie Carlos Sainz pozbierał się pod koniec sezonu i w drugiej części sezonu punktował lepiej niż Nico Hülkenberg, ale jeżeli spojrzymy na cały sezon, to Nico Hülkenberg taką bezpośrednią walkę z Carlosem Sainzem wygrał. Marna to pociecha dla Carlosa Sainza, że w drugiej części sezonu się pozbierał, dlatego że Nico Hülkenberg zachował miejsce w Renault, a Carlos Sainz został wypchnięty przez Daniela Ricciardo i musiał sobie szukać miejsca gdzie indziej. Poszukał i znalazł w McLarenie. Sezon 2019 i starcie z debiutantem w McLarenie, ale wychowankiem tego zespołu, Lando Norrisem. To jest chyba najlepszy sezon w Formule 1 Carlosa Sainza, dlatego że jeździ pewnie, jeździ skutecznie, jest na dobrym poziomie właściwie przez cały sezon. Mało tego, na koniec sezonu w Brazylii staje na podium, co jest w ogóle sensacją. Oczywiście też dosyć dziwny wyścig, między innymi odpadli obaj kierowcy Ferrari, ale Carlos Sainz wykorzystał swoją szansę, stanął na trzecim miejscu podium, zdobył zdecydowanie więcej punktów niż Lando Norris, co zapisujemy mu na wielki plus. Ale zwracam też uwagę, że przegrał walkę kwalifikacyjną i to z debiutantem, a od tak doświadczonego kierowcy Chyba moglibyśmy wymagać nieco więcej. Natomiast to wszystko, co osiągnął w sezonie 2019, dało mu szansę i dało mu kontrakt w zespole Ferrari na sezon 2021. No to co? Czego się spodziewacie po starciu Carlosa Sainza z Charlesem Leclerciem? Zapraszam Was do pisania w komentarzach. Ja Wam powiem szczerze, że nie chce mi się wierzyć, żeby Carlos Sainz był w jakikolwiek sposób w stanie zagrozić Charlesowi Leclercowi. Zobaczcie, Charles Leclerc w GP3 w pierwszym swoim sezonie od razu zdobywa tytuł. I to jeszcze po drodze przeżywając śmierć swojego ukochanego przyjaciela i ojca chrzestnego, Julesa Bianchiego. Awansuje do kolejnej kategorii, do Formuły 2. W debiutanckim sezonie zdobywa mistrzostwo. Po drodze opłakując śmierć ojca i to tuż przed weekendem w Baku, który dominuje później. To pokazuje, jak cholernie mocny psychicznie jest Charles Leclerc. Mówiłem zresztą o tym w poprzednim odcinku. Zapraszam Was do obejrzenia, jeżeli chcielibyście zobaczyć, w jaki sposób Charles Leclerc wypchnął Sebastiana Vettela z Ferrari. Co jeszcze? Pokonuje Sebastiana Vettela w kwalifikacyjnej walce. Mało tego, 7 razy zdobywa pole position. Charles Leclerc jest maszyną do wygrywania i ma jeszcze jeden sezon na to, żeby bardziej oswoić się z całym zespołem, który jednoznacznie powiedział, że na niego stawia. Carlos Sainz będzie miał teraz problemy w McLarenie, bo po pierwsze Lando Norris jest już bardziej doświadczony, po drugie McLaren pewnie będzie faworyzował swojego wychowanka i kierowcę, który z nimi zostanie, a nie kierowcę, który zaraz odchodzi, więc przewiduję, że ten sezon 2020 będzie dla Carlosa Sainza trudny, a potem ściera się z tą, jak powiedziałem, maszyną do wygrywania, czyli z Charlesem Leclerciem. Uważam, że to jest jeden z największych talentów, jakie pojawiły się w Formule 1 w XXI wieku. Gdybym miał wybrać największe talenty, wybrałbym Lewisa Hamiltona, Fernando Alonso, Roberta Kubicę, Maxa Verstappena i Charlesa Leclerca. To są absolutnie największe talenty w Formule 1 w XXI wieku i z tym nieprawdopodobnym talentem będzie się musiał ścierać Carlos Sainz. Coś mi się wydaje, że to będzie bardzo trudna walka i Chili naprawdę musi się wspiąć na wyżyny umiejętności, żeby w ogóle spróbować nawiązać walkę z Charlesem Leclerciem, bo jeśli tego nie zrobi, jeśli będzie udzielał mu za mało wsparcia, jeśli nie będzie dostarczał punktów dla Ferrari, to ta jego przygoda ze Scuderią może być bardzo krótka. To tyle na dzisiaj. Zapraszam jak zwykle do subskrybowania kanału, będzie mi bardzo miło. Zapraszam do oglądania innych odcinków i tych, które będą w najbliższym czasie. A zatem do zobaczenia za tydzień.